Dzień dobry, kochani rówieśnicy, nasza codzienna gimnastyka. Piękna, słoneczna pogoda. Wdech, wydech. Chce się żyć w takiej pogodzie, prawda? Super. W jedną stronę rozciągamy się w drugą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wdech, wydech. Boksujemy się za boki. Raz. Troszeczkę żywiej, ożywiamy się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I zaczynamy jak zwykle od rozgrzania mięśni szyi. Głowa lekko na boczek. Opada własnym ciężarem na ramię. Nie pochylamy jej do przodu, tylko na ramię. Raz, dwa, cały czas oddychamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Wracamy do postawy wyprostowanej. Przenosimy głowę na drugą stronę. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Prostujemy się. Głowa w dół. Brzuch napięty, barki opuszczone. Kilka głębokich wdechów i wydechów. Unosimy głowę w górę i odchylamy ją do tyłu. Możemy oczywiście uchylić również lekko usta, co nam wzmocni mięśnie podbródkowe. Mocno do tyłu. I teraz wracając do postawy wyprostowanej zamykamy usta. No. Zawsze się troszeczkę przyda takich ćwiczeń na mięśnie podbródkowe i na szyjkę. Co zrobimy? Wdech, wydech. Powtarzamy całość. Głowa na ramię. Wyprost. Głowa na drugie ramię. Wyprost. Głowa w dół.
Brzuch napięty oczywiście, bardzo ważne, pamiętamy. I barki opuszczone. Wdech, wydech, wdech, wydech. Rozciągamy sobie mięśnie karku. Podnosimy głowę w górę i odchylamy głowę do tyłu. Pamiętamy o ustach, żeby rozchylić wargi. Zamykamy usta i przechodzimy do postawy wyprostowanej. I wdech, i wydech. A teraz obydwie dłonie nad obojczyk i równie ważne ćwiczenie wzmacniające mięśnie żuchwy, żeby tu się nie robiły takie gumki. Przyciskamy tutaj miejsce nad obojczykiem, gdzie schodzą się mięśnie łączące żuchwę z naszym ciałem, korpusem. Głowa w bok, do tyłu i głowa wysoko. Przechodzimy na drugą stronę. Głowa w bok, do tyłu, broda wysoko. Chwilę wytrzymujemy. Wracamy półokręgiem na pierwszą stronę. Głowa w bok, do tyłu i broda wysoko. I przechodzimy z powrotem na tą stronę, w bok, do tyłu i broda wysoko. Mam dla siebie zarezerwowaną salę gimnastyczną, a tu panowie próbują <laughs> wchodzić. Po 9:00, kochani, bo do 9:00 my ćwiczymy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Dobrze. A teraz ramiona. Rozgrzewamy barki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i energicznie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobrze. A teraz ręka na bok uda. Suniemy w kierunku dołu podkolanowego, a druga ręka nad nami i my sobie tak na nią patrzymy. I wdech, i wydech. Coraz niżej, wdech, wydech. Rozciągamy boczne mięśnie żebrowe. Wdech, Wydech, wdech, wydech. Wytrzymujemy. Przechodzimy na drugą stronę. Dłoń na drugiej udzie, druga dłoń. Wdech, coraz niżej, wydech, wdech, wydech. Jeszcze niżej, wdech, wydech, wdech, wydech. Wytrzymujemy, prostujemy się i wracamy do pierwszej strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wdech, wydech. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I jeszcze raz. No, tośmy rozciągnęli sobie boczne żebrowe. I rozluźniamy się. Wdech, wydech i wdech i wydech. Dobrze. A teraz ustawmy się bokiem. Parę ćwiczeń na mięśnie, tutaj na tak zwany wdowi kark. No i poza tym prostujący postawę, bo w starszym wieku mamy tendencję do czegoś takiego i tu się potem nawarstwiają różne rzeczy. Mówi się, że po prostu stresy też tutaj siedzą. Odstresowujemy się. No, kochani, ręce do przodu, głowa wyprostowana i teraz nie pochylając głowy, przesuwamy ją do przodu i do tyłu, i do przodu, i do tyłu, i do przodu, i do tyłu. Jeszcze raz przód, tył. Chwytamy, gdzieś mamy z tyłu mebel, tak, jakiś, opieramy sobie rękę na tym meblu, tak, i odchylając lekko głowę na rękę, która jest z tej strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozciągamy się, wdech, wydech, wdech, wydech. Odpychamy, jeszcze raz, rozluźniamy. I jeszcze raz, ręka lekko do tyłu i głowa. Głowę pochylamy na tą rękę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy. Wyprost, rozluźniamy. Wdech, wydech i druga. I jeszcze ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy i wyprost. Przechodzimy na drugą stronę. Lekko Ręka do tyłu, tak? No i odchylamy głowę na tą rękę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wyprost. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy. Wyprost, rozluźnienie. I ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I rozluźniamy. I wdech, wydech, wdech, wydech. A teraz połóżmy się i ćwiczymy wszyscy, również nasi rówieśnicy, którzy w łóżkach są. A my jesteśmy solidarni, ćwiczymy wszyscy razem. Zachęcamy ich do ćwiczeń, bo to bardzo ważne, szczególnie jak się jest chorym i osłabionym. I takie kilka prostych ćwiczeń, które wszystkim się przydadzą. Najpierw rozluźniamy sobie stopy. Stopa wyżej, stopa niżej, rozgrzewka. Raz dla leżących. Dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy. Wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. I ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wdech, wydech. Dobrze. A teraz nogi w górę leciutko, tak, łydki są równoległe do poziomu maty, tak, i raz jedna noga do przodu, raz druga. Raz, dwa, wytrzymujemy za każdym razem, trzy, cztery i pięć. A teraz równoległe łydki do poziomu maty. Dłonie umieszczamy na zewnętrznych częściach kolan. Staramy się je ścisnąć do siebie, one nie pozwalają. Napinamy przy tym mięśnie pośladków, zwieracze i mięśnie brzucha. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Napinamy się, napinamy. Nie pozwalają. Kolana, no to je rozchylamy, no to one znowu opór, a cały czas mamy napięcie na mięśniach pośladków, zwieraczy i mięśni brzucha. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, no nie da rady. I raz, i dwa, i raz. Pięć razy, dwa i trzeci raz.
I czwarty raz. I piąty raz. No to teraz z powrotem łydki są równoległe do poziomu maty i powtarzamy ćwiczenie na mięśnie wewnętrzne, na mięśnie Kegla. Uwaga! Zaciskamy przy napiętym brzuchu, pośladkach i zwieraczach. Raz, dwa, trzy, ściskamy, ściskamy, cztery, pięć, rozluźniamy. Wdech, wydech. Dłonie wewnątrz kolan, rozchylamy kolana. Napięcie na pośladkach, mięśniach brzucha i zwieracze. Rozciągamy przy oporze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i teraz raz, rozluźniamy, tak? Jedna noga i druga noga. Raz, dwa, trzy, pięć razy na każdą nogę. Cztery i pięć. I wracamy do mięśni Kegla, czyli dłonie mamy na zewnętrznych częściach, napinamy pośladki, brzuch i zwieracze i zaciskamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy. Wdech, wydech, rozluźniamy mięśnie wewnętrznych wewnątrz kolan, rozciągamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i rozluźniamy. Jedna noga, druga noga. I wytrzymujemy za każdym razem troszeczkę. Trzy, cztery i pięć. I przytulamy kolana do siebie i masujemy sobie kręgosłup 3 razy w jedną stronę, 2, 3 i 3 razy w drugą. Raz, dwa i trzy. I opadają stopy na matę, ręce w górze i raz jedna ręka wyżej, raz druga. Rozciągamy sobie górę ciała. Raz, mocno, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Wdech, wydech. A teraz energicznie 10 razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I kładziemy sobie dłonie na matę. Wdech, wydech, wdech i wydech. Dobrze. Sprawdzamy, gdzie są stopy. Stopy są gdzieś w pobliżu. Tak. I kręg po kręgu. Ręce leżą na macie. Podnosimy sobie biodra trochę wyżej, tak żeby poczuć napięcie na udach. Wdech, wydech, wdech, wydech. I znowu powoli, kręg po kręgu, kręg po kręgu. Opuszczamy biodra na matę. Wdech, wydech i powtarzamy. Kręg po kręgu wyżej, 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 wyżej. Tak. Wytrzymujemy. I znowu kręg po kręgu opadamy w dół. Wdech, wydech i ostatni raz. Coraz wyżej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy chwilę. Wdech, wydech i powoli, powoli opadamy w dół. I znowu rozmasujmy sobie kręgosłup w jedną stronę. Raz, dwa, trzy i w drugą. Raz, dwa i trzy. Połóżmy teraz sobie wygodnie nogi na macie. Tak. Wdech, wydech i ręce do tyłu i unosząc lekko głowę trzepiemy z dwóch stron materac. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odchylamy do tyłu. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odchylamy. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I rozluźniamy się. Układamy się na boczku. Podpieramy sobie głowę ręką. Stopy do siebie podeszwami i rozciągamy. Góra i dół. Raz, 5 razy. Dwa i trzy i cztery i pięć. Chwilę odpoczywamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, 4, 5. Wdech, wydech, wdech, wydech. Ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I wdech, wydech, wdech, wydech. Przechodzimy na drugą stronę. Podpieramy głowę drugą ręką. Stopy podeszwami do siebie i ćwiczymy na tą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczywamy. Wdech, wydech, wdech, wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczynek. Wdech, wydech, wdech, wydech. I ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczynek. Wdech, wydech. I przekręcamy się na brzuch. Podpieramy głowę na złożone przedramiona i unosimy, albo możemy sobie głowę też lekko unieść, jak nam wygodniej, i staramy się, machamy nogami w ten sposób, żeby jak najbliżej pięta doszła do pośladka jednego i drugiego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy, głowa wyżej, wdech, wydech, wdech i wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa. Odpoczywamy. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I wdech, wydech, wdech i wydech. No a teraz kładziemy się na plecach. Rozluźniamy po ćwiczeniach. Rozluźniamy wszystkie mięśnie. Nabieramy powietrze nosem, wydychamy ustami. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, I wydech. Wszystkie mięśnie rozluźniamy. Barki leżą na macie, abyśmy oddychali pełną objętością płuc. Ustawiamy jedną stopę na macie, skręcamy lekko biodra w bok, podpierając się ręką przechodzimy do siadu skrzyżnego. Dłonie mamy na kolanach, rozkładamy je, nabieramy powietrze i z wdechem unosimy ręce w górę i z wydechem opuszczamy je na serce. I miłego weekendu, do następnych ćwiczeń. Do widzenia.